Cześć, dzisiaj bitwa nadesłana przez Ryjo, bitwa na T28 Concept, mapa El Haluf w trybie, jak zatrybi minimapa będzie widać, tryb spotkaniowy i zobaczymy losowanie idealne. Nie ma artylerii. Przeciwnik nie najwyższych lotów. Jeden ze dwóch czołgów topowych. Do tego, no, żyć, a nie umierać. Do tego oczywiście umiejętności Ryjo, więc na pewno można się spodziewać dość dobrego wyniku. Przyspieszmy może, bo człapanie się konceptem na mordownię może zająć trochę czasu. No właśnie, wynik 1-2 i kapowanie bazy. Ryjo dojeżdża na pozycję, próbuje przeskoczyć. Udaje się to bez strat własnych. To jest bardzo fajne. Fajna pozycja teraz, bo będzie można konceptem się wychylać od przodu, a przód... Ale nie tak, nie wyjeżdżamy w ten sposób konceptem, żadnym czołgiem. Ryjo! No co ty robisz, chłopie? Wykręca się przed zakrętem gdzieś tam, a nie... O, pomińmy to. Teraz ustawiony już prawidłowo. Może przycisnąć. <laughs> Przycisnąć to 3 do 6, więc jeżeli Ryjo nie przyciśnie, to wróg zgniecie go później jak puszkę. Każdy chyba zgniatał puszkę, wie jakie to łatwe. <laughs> Nie wiem, czy ktokolwiek miał jakiś problem z puszką. No i Ryjo w takiej puszce właśnie jedzie. Puszka jest niezłym tedekiem na swoim tierze zabójcza. Przeciwnik T43 teraz chyba próbuje objeżdżać Ryjo. Skraca dystans, chce się przykleić, ale koncept ma... Nie, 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 tak nie robimy, kolego, w T43. No nie robimy tak z konceptem. Objeżdżamy go, blokujemy i tyle. A koncept ma jeszcze... Albo trakujemy. A koncept ma jeszcze dodatkowo świetne wychyły, działa na boki. Więc Nawet zablokowanie go od boku, w przedniej jego części, gdzieś tam przy przednich kółkach, może nie być najlepszym pomysłem, można również wtedy oberwać. Także trzeba uważać z tym wszystkim. 1740 damage'u i Ryjo robi plecy. Na plecy wyjeżdża Tigerowi i Crusaderowi. Łatwiejszy cel, wykończenie lufy. Chociaż Crusader, jaką on ma tam lufę? Na Su-100Y trzeba uważać. Ja bym się ustawił bardziej przodem, owszem, i wykorzystał właśnie wychył działa na boki. Ryjo wybrał inaczej. Teraz blind poleciał. I mamy wynik. Wynik już trochę lepszy. Oby te kawulce sobie poradziły z tym typem 58. Bo niemiło byłoby, gdyby na plecy wjechał taki... Właśnie, Ryjo się cofa, bo nie wie, jak tam sytuacja się rozwinie. I będzie chyba jechał po tego typka. No ale jechać, nie jechać. No coś trzeba robić, na coś się zdecyduj. Typek uciekł, uciekł dołem, zjechał w dół. Także próbuję teraz zwiewać, gdzie pieprz rośnie. Teraz Ryjo pewnie oberwie, ale jest przeciwnik wykończony, pięknie wylosowało. 381, no potężna dawka damage'u, obrażeń 320 średnia jest, także ładnie wylosowało. I zostały dwa pojazdy na kontra 3. Najgroźniejszym przeciwnikiem jest tu Su-100Y oczywiście. No i Sherman, a reszta no pod warunkiem, że wykorzysta myślenie. Tylko sprytem można wygrać z Ryjo, czymś go zaskoczyć. No, coś mi się tam pomerdało, ale już jestem. Jest Su-100Y, był na strzał, za późno zareagował. Także mieliście chwilę przerwy, tam mi się antywirus włączył, wykrył wirusa w Ryjo. Także Ryjo, <laughs> masz przerąbane, że mi tu wirusy jakieś podsyłasz. No bo to w czasie twojej powtórki, więc to na pewno twoja wina. Za chwilę sprawdzę. Na kapie się pojawia przeciwnik w liczbie 1. A gdzie jest drugi? To pewnie ten AMX kapuje. Nie posądzałbym o to Shermana. Chociaż kto wie, kto wie.
I zobaczmy. Czyżby już dwóch kapowało? Tak. Błąd przeciwników, przez to Ryjo doskonale wie, że nie musi się obawiać pleców, nie musi się obawiać niczego, musi tylko wyjechać jak po swojej i nie dać się objechać. Także nie róbcie tego, jeżeli macie przeciwnika właśnie mocniejszego, silniejszego od siebie, to próbujcie to rozegrać z głową, gdzieś objechać, zajechać, wykorzystać swoją mobilność i nieruchomość przeciwnika i wtedy można coś zrobić. A tak zdradzacie swoją pozycję i jesteście na z góry przegranej no właśnie pozycji. Także <laughs> bitwa zakończona, przejdźmy do wyników. Padła masterka, medal Delanglada. O, to jest bardzo ciekawy medal. Oho, ho, w jednej bitwie zniszcz 4 pojazdy przeciwnika przy bazie, tak? Także bardzo fajnie. Ciekawe, ile będzie punktów obrony kapa. Radley, stalowa ściana, wysoki kaliber i Top Gun. 4000 obrażeń, 1556 punktów doświadczenia, obrony bazy tylko 63, ale całkiem fajny medal przy tym zdobyty. 2200 zablokowanego, 38 tysięcy zarobionych bez konta premium. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia.